Another round of improv. When in doubt, Yes, and.
Drop, drop it.
Anything else? Yes. And.
What the f? So you're big timers.
Holy sh!
I think I'm actually gonna die.
No, hey, you were so good.
No, no, you don't understand.
You committed. It was inspiring.
This is I, I can't do.
We're just making this up as we go along.
Hold him down. Take his dick out. Throwing a grenade.
Not a literal grenade.
Okay, run.
Na Amazonie pojawił się film Pod przykrywką. Miało to być mocne kino, czy powiedzmy szpiegowskie, z kobiecą siłą i napięciem, ale wyszło trochę nierówno. Oto trójka e, takich niezrealizowanych e, aktorów zostaje wciągnięta w akcję policyjną mającą na celu mm, wejście w gang handlarzy narkotyków. Co z tego wyjdzie, kiedy za robotę szpiegowską biorą się aktorzy? To trzeba zobaczyć w tym filmie. Pod przykrywką to film, który ma dobry pomysł, ale dosyć średnie wykonanie. Da się go obejrzeć, ale ni tam na długo nie zostanie w głowie. Idealny jest na wieczór, kiedy nie oczekujesz zbyt wiele od filmu puszczanego ze streamingu. Jest to takie typowe oglądadło, które obejrzysz raz i o nim zapomnisz.